Otwieramy czterdziestą strefę rodzica w szpitalu powiatowym w Piszu. Jest to rzeczywiście na pewno fajne, wygodne miejsce dla przyszłych pacjentów szpitala, tych najmłodszych i ich rodziców, żeby tutaj spędzali czas, żeby tutaj mogli w jakiś sposób odpocząć od takiej szpitalnej typowo rutyny.
Jest to nasz kluczowy projekt, jaki realizujemy już od dziewięciu lat i nie zamierzamy na tym przestać. Na ten rok mamy jeszcze w planach kolejne trzy realizacje strefy rodzica, które są w trakcie już realizacji. I na kolejny rok planujemy następne.
Trzeba powiedzieć, że strefa rodzica robi ogromne wrażenie. To jest super nowoczesne, piękne, rekreacyjne, można powiedzieć, miejsce dla rodziców, którzy oczekując na badania, czy w przerwie między badaniami mogą dla własnych dzieci mogą spotykać się tutaj, chwilę odpocząć i w bardzo komfortowych warunkach przygotować się do kolejnych etapów leczenia.
Ja chciałem wyrazić ogromną wdzięczność za to, co się dokonywało przez ostatnie miesiące. Dzisiaj mamy efekt wspaniałej strefy rodzica. To poprawienie o kolejne mile warunków na tym oddziale. Oddział jest potrzebny.
Ta strefa, strefa rodzica w naszym szpitalu, szpitalu powiatowym w Piszu, naprawdę jest przez nas, mieszkańców, bardzo, bardzo gorąco i ciepło przyjęta.
W imieniu szpitala oraz pacjentów oddziału dziecięcego dziękuję firmie Budimex za to, że nasz oddział, nasz szpital mógł być beneficjentem projektu Strefa Rodzica.
Bardzo dziękuję wszystkim naszym pracownikom za wkład pracy, jaki dają w budowę tych pięknych, przyjaznych miejsc.
Bardzo chciałem z mojej strony osobiście podziękować Marlenie Sedlewskiej, kierownikowi budowy, i Andrzejowi Sadowskiemu, kierownikowi kontraktów, za zaangażowanie i wzięcie udziału w realizacji tego przedsięwzięcia.
Ogromne podziękowania dla wszystkich, którzy do tej pory realizowali wszystkie strefy rodzica. Zachęcam wszystkich naszych pracowników do angażowania się w te piękne akcje. Zapraszam do naszego biura komunikacji, abyśmy wspólnie mogli realizować przyszłe projekty. Dziękuję.